Cześć, yy, witam was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie z tej strony Szymon C, a dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie Give Up. O co chodzi? Sterujemy takim ludzikiem jak niebieskim i musimy przechodzić piętra. Tak, musimy przechodzić piętra i możemy zrezygnować z gry. Znaczy zrezygnować, poddać się. Przez, te, przez niebieski guzik, jak już pewnie tutaj na dole widzicie, z napisem Give Up. Tak. Jednak ja postaram się nie klikać na razie tego przycisku, bo tutaj piętra są proste jak na razie, chociaż jak grałem w tą grę, to dalsze piętra już aż tak nie były, bardzo się wkurzałem. Normalnie mówiłem sobie, że tak na odcinek, no, no, jak ja mogłem nie przejść tego, yy, tak na odcinek, yy, nie będę starał się pokazywać, że się będę denerwować, ale be, mogę to nagrać. Yy, Ten niebieski ludzik sterujemy strzałkami. Oj, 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 kolce. No nie. Musimy na kolce uważać, bo zabiją nas. Więc tak. Oj, oj, tego mogę już nie przejść niestety. Teraz widzicie, że odsuwałem. Może raczej przybliżę. A dobra, olać. Mam już dziewiąte piętro, tutaj z boku piszę piętra. Super. A jak widzicie, krew się polała, więc no. No. Gra no nie jest straszna, powiem wam. Ona jest y, grą przechodzącą piętr. Po prostu ona nie jest straszna. Y, oczywiście muzyka jest taka fajna, ale jej nie słychać teraz. Wy jej zapewne nie, nie słyszycie. No jak ja mam przejść te piętro? Chociaż przeszłem ostatnio za pierwszym razem, to te akurat muszę na odcinku lamić. Nie zrobię teraz cięcia, bo to by było w ponad moich sił. O! Jak fajnie przeskoczyliśmy. No. I od tego miejsca to się zaczyna powoli wkurzanie. Od tego levelku. No. No. Widzieliście to? Ja nie wiedziałam. Nie no, ja nie wiedziałam tego, ale chyba zginąłem, jak tam już byłem. Niestety, ale tutaj no, kurde, blaszka. Hmm. Tutaj dałem... Czym? Ten level nie jest aż taki ciężki. Przecież on jest banalny.
Przecież on jest banalny. Zostaw to. O, jak widzicie, tutaj będzie nam ziomeczek strzelał. No. Jeżeli kogoś, kogoś tego, kogoś w sumie interesuje odcinki z kimś, nie sam, to możecie, no kurde, to możecie wbić na odcinek The Sims trzy niespodzianka. Tak? W sumie to miała być niespodzianka, a ja wam zdradziłem. Sorki. Nie no, tam będę nagrać z P zero dziewięć. Nagrywałem już i już jedenaście osób to obejrzało, ale jeżeli ktoś nie obejrzał, to zapraszam serdecznie. Możecie wpisać albo The Sims trzy, odcinek trzeci niespodzianka. No kurde, no. Nie no, przecież ten level ja zawsze banalnie szybciej wziąłem go. Jest, jest, szybko, dobra. O, już na starcie. Ej, tak nie może być, ej. Tutaj, tutaj zawsze się odpręża, ale w następnych levelkach już nie, znaczy odpręża. Tam zawsze się odpoczywa, tak przygotowuje się, ale w późniejszych levelkach tu się będzie liczyć każda normalnie sekunda. Nie! Nie. Kurde, teraz teraz pewnie sobie myślicie, że ja... Ku-, no... Wow. Ile już mam śmierci? Tak mało mam śmierci jeszcze. To ktoś miał wtedy już cztery. Cztery, czterysta. No. O, jak widzicie, ile tego tam jest. Normalnie widzicie to. Tutaj teraz się, teraz od tego miejsca to się liczy normalnie. Od tego to się liczy każda sekunda. Jest. Dobra, jest. Nam dołożyli tylko te klocki. Tak. No, kitrajcie, kitrajcie. Nie wiem, czemu takie levele przechodzę szybciej niż tamte prostsze. Nie wiem. Tutaj też się liczy każda sekunda. To znaczy od tego mie-, to w sumie od tamtego miejsca, gdzie się odpoczywało, to się liczy każda sekunda. Bo jak widzicie, o, na przykład od tego miejsca to się liczy każda sekunda. Już tak naprawdę, bo ja, widzi, widzicie, nie? Ale sprawdzę, sześć minut już. No, troszkę szyb-, szybciutko to się nagrywa jakoś dzisiaj. Dzisiaj też chciałem sobie coś nagrać. Od dawna, w sumie Oj, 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 tamto. A w sumie odjęły się te, te strzelające, więc będzie... Znaczy... Będzie, będzie, będzie. Ty, widzieliście to? Zaraz się będzie liczyć każda sekunda. O, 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 jest, dobra. I daję trzeba stanąć, to sobie pompyryka, jak widzicie, o tutaj z boczku. No. O Boże, o Boże. Jak widzicie, teraz się liczy każda sekunda. Normalnie wszędzie są one. Ja chyba do laserów nie dojdę, bo tutaj zaraz niedługo będą lasery. Ale ja do nich chyba nie dojdę, chyba zostanę na tym, skończę. Albo i może nie. No kurde, blaszka. Ale tam gra, gra w sumie, jeżeli chodzi, nie jest tak straszna. Jeżeli chodzi o tą grę, to ona nie jest straszna. Ona muzyczkę, muzyczkę możecie naprawdę, za muzyczkę to się bierzecie i normalnie muzyczka taka fajna. W sumie nie wiem, no dla mnie ta gra nie jest straszna. W ogóle, ale nie wiem, jak przejść ten poziom na razie. E, na odcinku może będę mieć fart i może uda mi się dojść, ale chociaż wątpię teraz. Teraz wątpię. E, Okej, uwaga, no. Kurde, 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 kurczę. Jak widzicie, teraz się liczy normalnie każda sekunda. Po prostu jak niedługo, jak będą... No, było już tak dobrze, ale jak ja oczywiście musiałam się ruszyć. Tak, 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 tak. A, już wiem, jak to przejść, tylko teraz nie wiem, czy mi się to uda dokładnie. O, jest. Wow, uwaga, uwaga, uwaga. Jest, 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 jest. Uda mi się. Uda, uda, nie? Jest! Dobra. I widzicie, tutaj się dołożyło i tutaj nam się w ogóle podmniejszyło. Zauważyliście? Ile już nagrywam? A, osiem minut. W sumie to się szybko nagrywa i szybko przechodzę te levelki. No, to na tym levelku troszkę stanęło i na tym też staję. Powoli. No. No. Dobra, ale teraz, teraz się nie liczy każda sekunda, bo tam można już, gdzie jest przygotowanie, można A i tutaj jeszcze tak o, można sobie się przygotować. Ale, ale tam jeżeli jeszcze macie stresa troszkę, to możecie tutaj jeszcze. Dobra, okej. No, super. Super, laserku. Jest! Jest! Ja! O nie! Doszłem, doszłem do tych, doszłem do laserów. Brawa dla mnie. Naprawdę, ja nie sądziłem przecież nigdy w życiu na tej grze nie doszłem do lasera. Po prostu laser to było ponad moje siły. No bo laser to taki szczęście, że tylko jeden musiałem zginąć. No musiałem. Boże, Boże, dwa lasery. Nie, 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 nie. Jest. No już na starcie. No dobra, zginę. Nie wiem, doszłem do laserów. Brawa. To mój nowy rekord. No ale tam, to ja bym to przeszedł, tylko to, o właśnie to, bo to mi przeszkadzało. Wow, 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 wow. Widzieliście? Szybko. Dobra. Jeszcze czego, jeszcze czego. Ja już nie ogarniam. Ja tutaj już nie ogarniam tego wszystkiego, co się tutaj dzieje. W ogóle nie ogarniam, co to się dzieje na tym tutaj ekranie. No, nie ogarniać to fajnie. W ogóle jestem bardzo... W ogóle mój, mój nowy rekord, więc odcinek udany. Powiem wam, odcinek udany. W ogóle jak to się szybko nagrywa, no. Weźcie. Myślałam, że to będzie dłużej się nagrywało. Znaczy, nie to, co nagrywało, tylko no. Ale fajnie, że tutaj można sobie tak odpocząć. O, o, dokładnie. Ja jestem na laserach. Powoli przechodzę tą grę. Już sześćdziesiąt procent gry mam zrobione. Boże. Jest, wow, wow. Tam nie przejdę, na bank.
Dobra, nie. Wiecie, przepraszam was bardzo, ale ja nie daję rady z tą grą. To już to, co się dzieje na tym ekranie, jak widzicie, w ogóle nie ogarniam już. No, więc nie ma sensu już wam przedłużać w końcu. Znaczy, nie przedłużać. I żegnam. Żegnam po prostu cię, gro. No niestety. Ładny kwiatek. Jest okej. Ale polecam tę grę. Bardzo fajne pocieszenie. Powiem wam, bardzo fajne pocieszenie. Eee, i tylko szkoda, że nie po polsku. Tak. A więc tak, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć.